Jest pewien taki znany włoski klub, który ostatnio nie przechodzi najlepszego czasu, a emocje związane z ich wątpliwą formą nieraz widzimy u jednego z popularnych youtuberów.
Zajebiście. Ja pierdolę, no nie, nie umiałem nic zrobić. No. Nie umiałem grać.
Więc dzisiaj, żeby troszeczkę poprawić mu humor, wygramy wszystko Juventusa. Przynajmniej takie jest założenie. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jacob, a przed wami kolejny materiał na moim kanale z symulacji F C dwadzieścia cztery, gdzie będziemy starać się dodawać transfery do Juventusu takie, żeby w ciągu sezonu wygrali najwięcej jak tylko potrafią. W sumie rozegramy pięć sezonów po cztery dowolne, wybrane przeze mnie transfery i zobaczymy, czy dobrym menadżerem byłbym, czy Allegri ma się czego obawiać, bo według niektórych powinien. To jest obecny skład Juventusu, ale ja bym chyba tutaj próbował coś zmienić. Jest oczywiście Milik. Ruszyła polska maszyna dwa do zera z Wyspami Owczymi. Uuu. Chociaż jak wy to oglądacie, to prawdopodobnie już jesteśmy przed drugim. No nieważne, mam nadzieję, że poszło dobrze. Czemu tak mało zawodników ma Juventus? Co tu się stało? No, czyli musimy tych tutaj wykorzystać jak najlepiej. No dobra, to jest moje podejście do Juventusu. Zmieniłem tutaj oczywiście formację na cztery trzy trzy ofensywnie. Widać słabe punkty, ale widać też jakieś takie jaśniejsze, na przykład Chiesa, Vlaho. Wiem, że będą dobrze sobie radzili, przynajmniej w założeniu przez, przez te wszystkie sezony. Natomiast to będzie mój podstawowy skład. Do niego dorzucamy pierwsze cztery transfery, a są nimi. Nasze wzmocnienia to Kevin De Bruyne, Virgil van Dijk, Hakimi i Cancelo. A jak to wygląda w zespole? Oczywiście, jak sami widzicie, to są zmiany czysto, nazwijmy to, defensywno-środkowo pomocy, tak? No bo Kevin De Bruyne idealnie na to S P O się tutaj nadaje. Uważam, że zostawienie e, ofensywy takiej, jaka na razie jest, spróbujmy. Jeżeli się nie spiszą, będziemy ich oczywiście e, tutaj zmieniać, no bo oczywiście na przykład zamiast Cancelo można by jakiegoś lepszego lewego skrzydłowego albo coś takiego pomyślimy. Natomiast to jest próba, która mam nadzieję i mam wrażenie też, że może pójść całkiem nieźle. Dobra, widzimy się po pierwszym, po pierwszym sezonie, tak jest. Zobaczmy, czy coś udało się zdobyć. No dobra, to zobaczmy, co udało się zdobyć. Przypominam, że możemy tutaj zdobyć Ligę Włoską, możemy zdobyć Ligę Mistrzów, ale także Puchar Włoch, więc zobaczmy. Ja Empoli sobie wybrałem jako zespół, który raczej aż tak wysoko, chociaż trzynaste miejsce to nie jest źle, potem może Lecce wybierzemy. Natomiast my szukamy jednego, szukamy jak zawsze Juventusu, więc idziemy. Torino na miejscu dziewiątym. Co ja zrobiłem? Miejsce siódme Juventus jest aż tak źle, sześćdziesiąt pięć punktów, przegrali aż jedenaście spotkań. Nie wiem, co się tam musiało wydarzyć, no ale dobra, zobaczmy, idziemy dalej. To jest moja porażka. Byliśmy w Pucharze Włoch w finale, gdzie przegraliśmy z Napoli. Mając taki zespół, czyli może jednak ten, ta ofensywa nie dowiozła tak, jak miała. No dobrze, idziemy dalej w takim razie do Ligi Mistrzów. Może tam wielkie zaskoczenie będzie. Nie, Arsenal wygrywa Ligę Mistrzów, a my odpadliśmy z Bayernem w półfinale. No szkoda, szkoda, bardzo szkoda. No nie będę oglądał dalej, bo nie ma na, tak naprawdę po co. Zobaczmy w takim razie, kto się nie spisał tak naprawdę.
Bo jestem zawiedziony, naprawdę jestem zawiedziony. Juventus. Zobaczmy, mecz, zawodnicy, których ściągnęliśmy. Kevin De Bruyne trzydzieści osiem spotkań, czternaście dziewięć. No nie jest źle, ale średnia ocena jakoś niewybitna, tylko sześć czystych kont. Virgil van Dijk trzydzieści sześć meczów, ale ocena sześćdziesiąt cztery, wow! Średnia oczywiście bardzo słabo, czyli no Virgil nie poradził sobie. Hakimi i Cancelo także, Cancelo ma sześćdziesiąt jeden, wow, z dwudziestu dziewięciu spotkań on miał naprawdę fatalne występy, zachował tylko dwa czyste konta na całe dwadzieścia dziewięć spotkań. Bremer też nie lepiej za bardzo. No ogólnie wszyscy spisali się wręcz fatalnie, a ty, czyli Hakimi, Cancelo, Van Dijk i De Bruyne i tak byli w czołówce tego, co, wybra-, co wybraliśmy. Vlahovic piętnaście trzy, no to nie jest jeszcze aż tak źle, Kostic czternaście dziewięć. No to jeżeli patrząc na Kie-, a Chiesa? Chiesa, gdzie ty jesteś w ogóle? Chiesa dziesięć pięć, no to patrząc na to, jakie predyspozycje miał Vlahovic kontra Kostic, to bym powiedział, że to Vlahovic będzie więcej strzelał, a więcej ogólnie dołożył się do bramek Kostic. No to trzeba będzie tą ofensywę zdecydowanie troszkę polepszyć, bo na razie wygląda to bardzo źle. No dobrze, to kto teraz dołączy do naszego zespołu? Słuchajcie, idziemy ofensywnie. Haaland, Vinicius, Ruben Dias, <laughs> Ruben Dias, Dias oczywiście. Jako defensywny potrzebujemy tego środkowego obrońcy, mam nadzieję, że lepiej niż Virgil van Dijk i Leo Messi jako S P O. Da się, da się, do roboty. Spróbujemy jeszcze raz tą formację cztery trzy trzy ofensywnie, ale tutaj już będę miał większe... Jeżeli teraz źle pójdzie, no to oczywiście będziemy zmieniać. Vlahovic, wybacz mi, ale tam mamy zastępstwo całkiem niezłe. Chiesę zostawimy, aczkolwiek to jest... Zawsze może się zmienić, tak? Zawsze ktoś inny może za niego wskoczyć. Jeżeli chodzi o Gattiego, to oczywiście Ruben Dias za niego wchodzi. No i mamy naszych zawodników. Tutaj jeszcze pozmieniamy parę rzeczy, bo Locatelli no nie może grać na lewej obronie. Okej, to jest mój ostateczny skład. Wygląda znowu na pewno nie na siódme miejsce. Jeżeli to znowu będzie siódme miejsce, to się bardzo, ale to bardzo zdziwię. Dajmy jako Messiego kapitana, żeby tutaj nie wyglądało to aż tak źle i zapraszam was do kolejnego sezonu. Jak nam pójdzie? Moi drodzy, a jak nam się to wszystko symuluje, to może my sobie przesymulujemy, a raczej poprzewidujemy, co może wydarzyć się na meczach reprezentacji w poniedziałek. Ja uznałem, że pójdę troszeczkę w inny sposób, czyli poobstawiam gole powyżej, poniżej i tak oto moją decyzją na, to, na te wszystkie mecze, które się wtedy rozgrywają. Azerbejdżan, Austria to jest powyżej półtorej bramki w meczu, Bośnia i Hercegowina kontra Portugalia to jest powyżej półtorej bramki w meczu, Gibraltar kontra Irlandia powyżej dwóch i pół bramek w meczu, Islandia kontra Liechtenstein powyżej dwóch i pół bramek w meczu, Grecja, Holandia powyżej półtorej bramki w meczu. Omijam Belgia, Szwecja, bo uważam, że tam może być nawet i zero zero, więc tego wolę nie ruszać. Luksemburg, Słowacja powyżej półtorej bramki w meczu. Kursik fajny, pięćdziesiąt złotych jak zawsze, e, lecimy i zobaczymy, jak to wszystko się zakończy. Mecze reprezentacyjne lubią zakończyć się dużą liczbą bramek i mam nadzieję, że też tak będzie w tych przypadkach.
I po prostu naoglądamy się fajnych meczów. No. Oczywiście wszystko obstawiane jest na Betclicu, jeżeli jeszcze nie macie tam konta, a macie osiemnaście lat, to serdecznie zachęcam was do założenia go z kodem Jcob, bo wtedy macie freebet do dwustu złotych w przypadku przegrania waszego pierwszego postawionego zakładu. Przypominam jednak i pamiętajcie proszę, że trzeba mieć osiemnaście lat i tylko dla takich osób skierowana jest ta oferta i pamiętajcie też, żeby zawsze grać odpowiedzialnie. A teraz wracamy i zobaczmy, co udało się zdobyć. No dobra, ten sezon wierzę, że będzie dla nas szczęśliwy, więc sprawdźmy, co tu się wydarzy. Idziemy do tabeli, tym razem Lecce wybrałem, no ale nie wierzę, że znowu będziemy mieli na siódmym miejscu, więc idziemy top osiem, bo tak Sassuolo, tak zobaczmy. Siódme, Bergamo Calcio, czyli Atalanta szóste, Inter piąte, Roma, no i w końcu to poszło lepiej, czwarte, Lazio, no i teraz trzecie, Milan, no i moi drodzy, i to były idealnie wyważone transfery. Pytanie, czy na tyle dobrze wyważone, że mamy mistrza. Uwaga, mamy mistrza! dziewięćdziesiąt sześć punktów, co za potężny sezon. Mamy mistrza. To jedno, oczywiście. Zaraz będziemy patrzeć na statystyki, ale jeszcze jest Puchar Włoch. A Puchar Włoch? W karnych przegrywamy z Napoli. No nie, no nie, no nie, no nie, ale dobra, mamy mistrza, więc idziemy dalej. Idziemy oczywiście gdzie? Idziemy do Ligi Mistrzów, bo tam ten skład musiał powalczyć. Przegrywamy z Arsenalem w finale. Przecież to jest niemożliwe. Mieliśmy trzy... No znaczy, trzy, to nie był finał, bo jak wygrywamy ligę, to nie był w finale, ale mieliśmy trzy możliwości zdobycia mistrza i to takie już na wyciągnięcie ręki. A tutaj proszę, dwa pucharowe mecze i dwa przegrane. No co za pech, co za pech. Zobaczmy w takim razie, oczywiście, bo ten sezon wyglądał naprawdę mega mocno. Jak to wyglądało ze strony całej drużyny. Mecze oczywiście włączamy i Ruben Dias, sześćdziesiąt sześć ocen, nie jakoś wybitnie tak naprawdę jako środkowa obrona, ale Leo Messi trzynaście siedem, jak ja widzę te liczby, to to naprawdę robi wrażenie. trzynaście siedem, do tego Federico Chiesa odpalił się, piętnaście dziewięć, fantastycznie. Erling Haaland dwadzieścia pięć siedem, no i Vinicius dwanaście sześć, Vinicius tak mogłoby być lepiej, ale ogólnie ocena tych czterech zawodników e, ofensywnych jest fenomenalna. No ja się nie dziwię, że udało nam się tak dobrze wszystko to rozegrać. Jeżeli chodzi o innych, których dołączyliśmy, tak Leo Messi był, Haaland, był Vini, no i Ruben, no nasze transfery, trzeba powiedzieć, że wpasowały się idealnie, od razu przeszły do pierwszego składu i grały ile tylko mogły. Więc jestem z tego naprawdę mega zadowolony. Reszta składu coś tam dołożyła, ale bez jakichś, bez, bez większego szału, tak? Nawet Arek Milik dołożył jedną asystę, zagrając, grając jedno spotkanie. Moi drodzy, żałuję, bo to coś czuję, że to był zespół, który mógł naprawdę doprowadzić do więcej niż wygrania jednego trofeum, no ale liga jest, to jest najważniejsze, więc zobaczmy, czy uda nam się zdobyć jeszcze więcej. No a kto może wygrać jeszcze więcej? Uwaga, to są moje typy. Mbappé, Rodri, Marquinhos i Robertson. Jak widzicie, troszkę mocniej teraz idę w takie zrównoważone. Mamy zawodnika bardzo ofensywnego, jednego z najlepszych na świecie Mbappé, ale jest też Rodri, który ma wesprzeć środek pomocy, jest też Marquinhos i Robertson, żeby tą defensywę wzmocnić. Więc jak to będzie w składzie wyglądało? Zostajemy przy cztery trzy trzy. cztery trzy trzy, ale nie ofensywne, a płaskie, bo mamy Locatelliego, Rodriego i Rabiot i to wydaje mi się jest dla nas taki przepis lekki na sukces. Oczywiście wrzucamy sobie tu jeszcze Vlahovicia, żeby był na zmianę z Mbappé, natomiast Rodri uważam z Marquinhosem bardzo dużo tutaj dadzą. Marquinhosowi też damy kapitana i moi drodzy, zapraszam was serdecznie na kolejny sezon. Liczę na wygranie przynajmniej czegoś innego niż ligi, albo ligi i jeszcze czegoś innego. Mbappé czy Haaland? No to jest coś, co zawsze sobie zadajemy pytanie, natomiast my wracamy i patrzymy w tabelę, bo... Mm, o, leczę teraz tak wysoko, proszę bardzo. Nam zależy na tym, żeby oczywiście Juventus był jak najwyżej, więc miejsce ósme, no tutaj nie wchodzi w grę, w siódme, na szczęście nie szóste, Lazio, miejsce piąte, Fiorentina, podoba mi się to, bo zmierzamy na miejsce czwarte, to jest Milan, siedemdziesiąt jeden punktów, trzecie miejsce to jest Inter i co oznacza, że znowu podjęliśmy naprawdę dobre decyzje transferowe, to ten pierwszy sezon wygląda absurdalnie przy tym, czyli jednak wzmocnienie ofensywy się przydaje. Miejsce pierwsze w trzecim sezonie zajmuje Juventus osiemdziesiąt punktów, no to jest o wiele gorszy sezon, o wiele więcej remisów, bo porażek może nie aż tak bardzo, ale jeden punkt więcej niż Napoli. I teraz, moi drodzy, mamy ligę, co jest bardzo mnie to cieszy, ale nie wygraliśmy jeszcze pucharu, więc zobaczmy. No przecież to jest jakaś kpina. Jak można przegrać wszystkie? Wszy- Byliśmy w każdym sezonie w Pucharze Włoch i każdy przegraliśmy. Teraz z Palermo trzy jeden. Naprawdę? Jak to jest możliwe? Proszę, powiedzcie mi tylko, że jeżeli przegraliśmy Ligę Mistrzów, to nie byliśmy w finale, bo wtedy będzie masakryczna załamka. No dobra, przegraliśmy, nie było nas. Nie było nas bardzo. Przegraliśmy, no dobra, w jednej ósmej z Barceloną to, to z Barceloną to się rozumie, przynajmniej nie jakiś nie, słaby klub, natomiast no boli mnie to, że nie wygrywamy pucharów, bo było już naprawdę tak blisko, naprawdę bardzo dobrze wszystko wyglądało. Jeżeli, jeżeli chodzi o bramki, tutaj Kvaratskhelia ile zdobył, to już widziałem, natomiast nas interesuje tak naprawdę Mbappé, Mbappé, proszę bardzo. siedemdziesiąt sześć oceny ogólnej, dwadzieścia trzy sześć. Nieźle, nieźle. Federico Chiesa dwanaście dwa, Filip Kostic piętnaście dziewięć, on ma naprawdę fantastyczną formę. Ja go chyba, przyznam wam szczerze, na lewą pomoc nikogo szukać nie będę, bo on spisuje się tam naprawdę świetnie. Więc jeżeli mamy takiego zawodnika, który za każdym razem wykręca około dwudziestu pięciu, no dwudziestu czterech bramek, jeżeli chodzi o do, dorzut do, do, całego, do całej puli, to jest świetnie. Marquinhos pięć cztery, co za sezon tego zawodnika, oprócz tego, że broni, no to jeszcze fantastycznie dokłada. Robertson też dorzucił trzy bramki, zero asyst, co najciekawsze. Locatelli też swoje dorzucił. No do Bruno Guimaraes dołączył do, do Juventusu. Natomiast tych, których przetransferowaliśmy, czyli Mbappé, Marquinhos, Rodri i Robertson, poradzili sobie całkiem nieźle, chociaż Rodri ocena bardzo niska. Mogłem Casemiro dać. No zobaczymy. Tak czy inaczej, to jest nasz trzeci sezon. Znowu liga zdobyta, więc nie jest źle, ale ja chcę jeszcze przez te dwa kolejne sezony zdobyć puchary. A więc nie bawimy się w półśrodki. Do naszego kolejnego sezonu trafia Jude Bellingham, Ronaldo, Saka oraz Militao, czyli znowu tym razem troszkę bardziej ofensywnie, no bo Saka to jest wiadomo. E, natomiast uważam, że to jest naprawdę dobre połączenie. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Kosticza zostawiam. Nie można być złym na formację cztery trzy trzy, bo uważam, że naprawdę bardzo dobrze sobie tutaj radzą. Dobra, idziemy Sakę, wrzucamy i Ronaldo. Oczywiście Kostic zostaje, tak jak mówiłem, za Fagoliego. Wchodzi Bellingham, który jest osiemdziesiąt, no S P osiemdziesiąt siedem, fenomenalny zawodnik. Tutaj e, Locatelli zostanie na S P D, Rabiot na S P.
Tutaj oczywiście wrzucimy sobie Sandro, Militao za Gattiego, Bremer Militao, dobre połączenie, jeszcze Danilo, no mamy tutaj naprawdę... Czekajcie, to są wszyscy Brazylijczycy, to wyszło nieźle. No i oczywiście wielki powrót Ronaldo. To Ronaldo też damy oczywiście kapitana, no bo co? Bo to jest Ronaldo. Coś się uda zdobyć? Mam nadzieję, że tak. Przynajmniej jakiś puchar. To teraz mi na pucharze bardziej niż na lidze zależy, więc zobaczmy, co się wydarzy. No dobra, czwarty sezon przed nami, czas zobaczyć, co nasz powrót Ronaldo dał, jeżeli chodzi o tabelę. Uwaga, Lecce na dwunastym miejscu, coraz lepiej im idzie. Natomiast nas interesuje ósme Monza. U, wysoko. Siódme Roma, szóste Lazio, piąte Inter, czwarte Atalanta, trzecie Napoli, co oznacza, że znowu walczyliśmy z Milanem o to, żeby być najlepszym klubem we Włoszech. Czy będzie trzecia liga z rzędu? Uwaga! Tak jest, moi drodzy, zacięło się lekko, ale mamy pierwsze miejsce, dziewięćdziesiąt dwa punkty, potężne. Tylko dwie porażki, co mnie cieszy, bo to oznacza, proszę, proszę, wygrajmy w końcu ten puchar. Okej, nie było nas w finale nawet, więc em, nie ma co się aż tak bardzo denerwować. No szkoda, że w Lazio, ale Lazio zagrało? Nie, Lazio przegrało później. Lazio nas pokonało, więc może, może Liga Mistrzów, może Liga Mistrzów i Arsenal. Co ten Arsenal tyle wygrywa tej Ligi Mistrzów? Bez przesady. Atletico wygrywa jeden do zera z Juventusem w dwumeczu, w dwumeczu jest trzy jeden, więc szkoda, szkoda, ale Liga po raz kolejny, no słuchajcie, przypominam, że pierwsze pie, za pierwszym razem było siódme miejsce, więc to nie jest tak, że oni za każdym razem wygrywają, to są po prostu bardzo dobre transfery. Co prawda bardzo lokalne, żeby zdobyć swoją ligę, no nic więcej. Szkoda, ale tak jest. Federico Chiesa. Co tu się wydarzyło teraz? Zobaczmy na bramki, może od tego zaczniemy. Federico Chiesa dwadzieścia trzy osiem. No chyba, że on poszedł na, pra- na lewe skrzydło grać. Chyba tak, zamiast Kosticza. Tak bym to widział, bo Kostic tym razem w ogóle nieaktywny. No może też tak być. Chiesa na lewą stronę. Na prawą powinien pójść Saka, tak było, dziewiętnaście osiem. Ronaldo dwadzieścia jeden dziesięć. Bardzo dobry występ. Fenomenalny. siedemdziesiąt osiem oceny, tak wysokie oceny jeszcze nie spotkaliśmy. Więc to bardzo, bardzo dobre zmiany. Eder Militao sześćdziesiąt siedem oceny, ok, ale trzydzieści osiem meczów rozegrane razem z Bremerem, więc to oznacza, że naprawdę dobrze rozumieli się na boisku. No i po raz kolejny, liga zdobyta, nie ma Ligi Mistrzów, co mnie troszeczkę boli. Wracamy do walki na ostatnim sezonie. W ostatnim sezonie zmienimy troszeczkę formację, zaszalejemy, bo jeżeli trzy razy ligę zdobyliśmy, zdobyliśmy, to mnie to zadowala, ale chciałbym powalczyć o Ligę Mistrzów i puchary, więc transferujemy Harry'ego Kane'a, Casemiro, Fernandesza i Araujo. Już wam pokazuję, jak to ułożymy. Formacja cztery jeden dwa jeden dwa, gdzie oczywiście Harry Kane z Vlahovicem będą grali na, na ofensywie, tak? Jeżeli chodzi o Kosti... Chiesa pójdzie na... W sumie teraz nie widzę tutaj prawego... Yy, oj, oj, to mogłem troszeczkę inaczej to chyba rozegrać. No dobra, zobaczymy, może wypali. Chiesa na prawą stronę, Kostic na lewą stronę.
E, Fag-, Fagioli zostanie przez Fernandesza zmieniony, Locatelli za Casemiro. No i oczywiście Gatti za Araujo. Sandro też możemy tutaj wrzucić. No i teraz na dwóch napastników. Nie wiem, czy Chiesa będzie grał na tej prawym skrzydle. Zobaczymy, jak to zostanie rozegrane. Bruno Fernandes, no nie ma nikt tutaj grać na tym prawym skrzydle, więc zobaczymy, co komputer wymyśli. Tak czy inaczej, ostatni sezon troszkę zmieniamy, żeby zaryzykować i coś zdobyć więcej. Ostatni sezon i po pięciu sezonach jakbyśmy sobie zadali, czy jeżeli Juventus przez pięć sezonów wygrałby trzy razy ligę, to wydaje mi się, że nie byłoby aż tak źle. Zero pucharów jednak europejskich troszeczkę boli, więc może w tej piątym to zmienimy, co? Zobaczmy. W takim razie idziemy do miejsca e, ósmego. Fiorentina, miejsce siódme to jest Roma, miejsce szóste to jest Lazio, miejsce piąte to jest Bergamo, oczywiście Atalanta, miejsce czwarte to jest Milan, miejsce trzecie to jest Napoli, co oznacza, że z Interem walczyliśmy o to, żeby zdobyć pierwsze miejsce w lidze. I czy się udało? Uwaga! Ajajaj, ostatni, mniej, ostatnia, ostatni sezon i trzy punkty mniej niż Inter, szkoda. Ale czy to oznacza, że może coś więcej było w pucharach? <laughs> Nie, mo-, nie mam siły, nie mam siły. Nie mam siły do tego, do, do tego klubu. Alvin, rozumiem cię, nie? Co, co, jakim cudem? Jakim cudem byliśmy chyba w, nie wiem, w pięciu już w tym momencie finałach i ani jednego nie wygraliśmy? Przecież to jest klasyczny Juventus. Czy oni przypadkiem nie mają rekordu za, najwię-, na, za bycie w największej liczbie finałów bez wygrania go? To to się tylko potwierdza. Dobra, zobaczmy. Jeżeli teraz będzie Liga Mistrzów i to taka sama sytuacja, to odpadam, przysięgam. Nie było. Dobra, przegraliśmy po prostu wcześniej. Pytanie gdzie? W jednej ósmej gdzieś? Z Manchesterem United. Z... Przypominam, że zabraliśmy Casemiro i Fernandesza tutaj, więc ja nie wiem, co się wydarzyło. Dobra, no to czyli bez trofeum niestety na sam koniec. Zobaczmy, jak to jeszcze w drużynie wyglądało. Czy Kane coś nastrzelał? Uwaga, zobaczmy na mecze. Bruno Fernandes zagrał najwięcej dziewięć pięć. Nie jest źle, jak na S P O, chociaż mogłoby być lepiej. Harry Kane dwadzieścia sześć jedenaście. Fenomenalny sezon. Harry'ego Kane'a siedemdziesiąt osiem oceny ogólnej z trzydziestu siedmiu spotkań, no to jest absolutna topka. Chyba nawet najlepszy zawodnik, lepiej niż Ronaldo sobie poradził, więc brawo. Vlahovic dziewiętnaście dwa, też jak na napastnika, bardzo dobrze. To są liczby, które jak najbardziej odpowiadają nam. I reszta, Casemiro zagrał swoje, czyli raz, dwa, trzy i jeszcze Araujo trzydzieści dwa mecze, też nieźle, ale lepiej, zagrał mniej meczów niż Bremer, ale strzelił trzy bramki, dwie asysty, więc też dorzucił się do całego tego naszego, chciałem powiedzieć sukcesu, no ale w sumie nic nie wygrali, ale zagrali całkiem okej, no. Moi drodzy, i to by było na tyle w podsumowaniu. Mamy trzy razy wygraną ligę i zero pucharów europejskich oraz pucharów ligowych. Szkoda, bo byliśmy w finałach kilkukrotnie i kilkukrotnie, a raczej wszystkie przegraliśmy, co bardzo boli. Niemniej jednak, jeżeli podobał wam się odcinek, jeżeli podobają wam się takie symulacje, to zachęcam was do tego, żeby zostawić łapkę w górę, zagalopowałem się, żeby subskrybować kanał, no i oczywiście napisać komentarz, co byście chcieli zobaczyć dalej. Dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się, cześć i do usłyszenia.